A cóż to jest? To jeden z eksponatów, który budzi moje największe zdziwienie, zaskoczenie i pytanie.
I bardzo dobrze, bo to jest jeden z ciekawszych eksponatów, które tu Państwo mogą zobaczyć. To jest pralka z mechanizmem podobnym do mechanizmu elektrycznego, ale z napędem ręcznym. I to jest przykład pomysłowości chłopskich wynalazców, bo trzeba pamiętać, że większość rzeczy wykonywali sami, prawda?
I to można powiedzieć, że to jest przodek pralki, no może jeszcze nie automatycznej.
Nie automatycznej, ale na pewno tej frani.
ale Naszej frani.
Tak.
Niech mi pan się przyzna, widział już pan tę ekspozycję w takiej formie, jak jest tutaj prezentowana?
Tak, muszę przyznać się, że jak najbardziej, z racji na to, że wizytowałem tutaj kolegów, którzy czynili aranżację tej wystawy i muszę przyznać, że no to jest taki cud z tego, co się stało, z tego, czym dysponowaliśmy, a co tutaj udało się skonstruować, zaaranżować, także i opisując te poszczególne tematyczne ścieżki, tymi oto cytatami z znanego badacza etnografii miejscowej Seweryna Udzieli.
Ma pan tutaj jakiś ulubiony eksponat? Jest coś, na co by pan zwracał uwagę?
No, ja gustuję w zdjęciach Migacza, Wojciecha Migacza, urodzonego w 1874 roku, zmarłego w 1944 roku, człowieka, można powiedzieć, renesansu. Jeden z badaczy kultury ludowej nazwał go Leonardem da Vinci Podegrodzia.
Dzięki niemu można dzisiaj odtworzyć między innymi, jak wyglądał strój lachowski.
Nie tylko jak wyglądał strój lachowski, to jest bardzo ważny element, ale jak wyglądała wieś lachowska, jak wyglądało życie religijne w pełnym jego kolorytach, czyli od chrztu po komunię, po ślub, a także i po pogrzeb, po śmierć. Można powiedzieć, cały kalendarz rolniczy wpisany w kalendarz liturgiczny. To jest właśnie Wojciech Migacz i to jest ta jego cząstka, ogromna część w historię i dziedzictwo Sądecczyzny, zwłaszcza w tym aspekcie ludowym, czyli wiejskim.
A przede mną, proszę Państwa, lach z lachów, lach najprawdziwszy. To niech mi pan teraz powie, kto to jest lach?
Lach to jest taki chłop jak jŏ, który miyszkŏ miyndzy Krakowym a gōrōmi. To sōm po prostu lachy.
Taki przejściowy okres z Krakowszczyzny na Góralszczyznę. To są właśnie Lachy. To są ludzie, którzy mieszkali tutaj jako górole nas nazywają cepromi. Pogórzanie są za górami, Zagórzanie są w drugą stronę za górami, a my jesteśmy między Krakowem a górami. I to jest Podegrodzie. Lacha, prawdziwego lacha można poznać przede wszystkim po pięknym stroju, hafcie, wszystko ręcznie haftowane. Kaftan, pas, bokicie, no i buty. Przede wszystkim katolik, do kościoła, rodzinę szanujemy, no i po prostu ludzie sobie bardzo pomagali. Stolorz sąsiadowi zrobił krzesło albo ławko, a znowu kowol wokół konia czy tego. I tak sobie ludzie pomagali, bo czasy były basz, no ciężkie, po prostu ciężkie. Kobiety zajmowały się haftem przede wszystkim. No i robiły takie ręczne roboty, no i zrabiały po chałupie, jak to trzeba.
No dobrze, a z drugiej strony się mówi, że Podegrodzie, czyli stolica Lachów, była wsią bardzo bogatą. Skąd się to bogactwo brało?
To znaczy to bardzo bogatą, troszkę bogatszą niż inne, dlatego że było tu paręnaście kmieci, które miały po prostu no, parę hektarów pola. A jak było pole, no to można było przeżyć. Najgorszy był przednowek, wie pani, to są takie czasy, jak w tej chwili jeszcze starego jodła już nie było, a nowego jeszcze nie było.
Jeszcze nie było.
I to było najgorsze. Dlatego tak się mówiło, że tutaj było troszeczkę bogaci. I te ludzie tu w okolicach Podegrodzia, na całej Sądecczyźnie były troszeczkę takie, jakby powiedział, zaranne. Umiały się przyrychtować.
Pracowici, jesteście znani też z pracowitości.
Pracowici, pracowici. Jose Podegrodzok, Jose rodowity, nie było mnie by do wzonnej karcmie bity. A jak trzeba było, to i się posło na jednego do karcmy, ale się nie dać. To jest Podegrodzie.